Dobrze się czujesz? Sprawiedliwa, weź coś z nią zrób. A jak Pan Jezus powiedział? Kiedyś mnie wpędzicie do grobu. Siema widzowie. Dzisiaj samequizy razem z siostrzyczkami. Od czego zaczniemy? A może wpisz schizofrenia? I do poczekalni. Ale po co? Przecież wiemy, że wy macie. No i właśnie dlatego, Jasmin, sprawdzimy, czy ty też należysz do tej elitarnej grupy osób ze schizofrenią. Elitarnej? Ja w przeciwieństwie do was jestem normalna. Jesteś? Jak już to pesymistą. O to, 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 to ja myślę, że jesteś wredna i arogancka. Ta opcja najwyżej. A, masz drugą połówkę? Jestem forever alone. A jak u ciebie z samooceną?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Przez tych idiotów z naszej organizacji nie czuję się ze sobą dobrze. Daj bardzo słabą. Jak tam u ciebie ze smutkiem? Sama dobrze wiesz, jak ja się czuję. Myśli autodestrukcyjne? Kiedyś, kiedy jeszcze byłam u mojego adopcyjnego ojca, no... Ale teraz już nie. Masz omamy wzrokowe aka halucynacje? Nie wydaje mi się. Zmienne nastroje?
Tak.
Jak najbardziej. Jeszcze jak.
Cieszę się z małej rzeczy.
Nie. Ten z tym duchem. To było ostatnie pytanie. Jesteś gotowa na zobaczenie wyniku? Nie. Kurwa. Dlaczego? Wiesz, Jasmin, to jeszcze nie koniec świata. To tylko quiz. Nieważne, kliknij te flirty. A, to jest na takiej zasadzie quiz. No to kliknijcie, kwiecień. dziesięć procent, ale do nas pasuje. Do mnie nie, bo ja w tym roku miałam szóstą rocznicę związku. Zobaczymy, czy Janorix ma rzadką osobowość. No dobra, Janorix, wybieraj. Myślę, że pierwszy cytat najbardziej mnie oddaje. Tutaj mam trochę dylemat, ale myślę, że ta pierwsza opcja.
Kurwa, oczywiście, że tak.
Już bym wolała być forever alone, niż żeby być nieszczęśliwa. W małej. Nasza Janorix jest bardzo empatyczna. Nie tak, że jestem creepem, ale wolę obserwować ludzi niż yy, z nimi rozmawiać. Tutaj myślę, że najbardziej pisarz pasuje. Jeśli chodzi o to, to myślę, że najbardziej pasuje trudny orzech do zgryzienia, bo Janorix jest naprawdę nieprzenikniona. Ja tam jestem szybkim decyzjonistą. Janorix raczej nie lubi wyzwań. Ostatnie pytanie. Jestem lewaczką. No cóż, wiedźmiątka, chyba pora się pożegnać, więc trzymaj ta się!